Taki spokojny ten.
Trochę polskości.
No, ale taka spokojna.
A to jaka ma być?
Nie no, myślałem, że jak rap to już będzie jakiś taki mocniejszy, czy taki, a to taki...
Za spokojna? Nie no, ona się rozkręca.
A, tak jak ty po 60 minucie. <laughs>
A do 60 minuty wygląda jak co?
Do 60 minuty bardzo dobrze, a po 60 wybitnie.
A, okej, dziękuję.
Czego słucha Radek i czy wasze gusta są podobne?
Ja słucham każdej muzyki, a właściwie nie słucham żadnej, żadna mi nie przeszkadza. No to taki rap, taki delikatny, spokojny, rytmiczny. Taki do 60 minuty.
To jakie dzisiaj są przeczucia, jeśli chodzi o mecz?
No, przeczucia są takie, że będzie walka, będą kości trzeszczały. Tego się obawiam, że będzie więcej walki niż piłki w piłce, ale liczę, że będą też emocje i fajny piłkarski mecz.
Jakie nastroje w drużynie?
Bojowe. Trzeba wywieźć, wywalczyć tutaj swoje, no.
O czym myślisz w takim momencie?
Dobrej rozgrzewce przede wszystkim na początku, a później o dobry mecz.
Nie możesz powiedzieć, co masz? Naderwałeś sobie, Bari. No dobra. Co powiesz naszym kibicom, którzy na ciebie czekają w Gliwicach?
Przyjeżdżam na pewno, nie
Good luck.
Jedziemy.
No Piast po przerwie grał bardzo dobrze, był zespołem lepszym. Ja wiedziałem, że po tej kartce Sedlara ten mecz wcale się nie skończył, bo Piast konstruował akcję, stwarzał sobie sytuację. No, pokazał charakter, to jest więcej niż jeden punkt, bo Arka nie ucieka Piastowi, piłkarze zyskują wiarę w siebie, przełamują tą kilkusetminutową pasę minut bez straconego gola. Piast mi się naprawdę dzisiaj podoba.
Bo
Jak można trzy razy z Piastem Gliwice? Ja wiem, że chcesz powiedzieć tak, że przeważaliście super. No fajnie, no ale trzeci raz tracimy bramkę z wami w końcówce.
było tak czy nie?
Nie wiem, jestem rozbity po tym, bo to jest najważniejszy etap teraz gry. Dla mnie najważniejsze, żeby Arka utrzymała się w Ekstraklasie. I w tym meczu nie było sentymentu, bo oczywiście, że życzę również tego Piastowi i mam tam kolegów i duży sentyment. I tak jak mówię, no dla mnie Piast i Arka muszą zostać w Ekstraklasie. No dzisiaj nie było sentymentu na boisku, ale boli mnie, bo to tak jak mówię, trzeci raz z wami dostaję bramkę w końcówce.
No, wracaj do Gliwic po prostu, no.
Mam narzeczoną z Gliwic, także na pewno was odwiedzę.